Green Hell. Fenomenalna gra typu survival firmy polskiej Creepyjar. Dowód na to, że Polacy jednak potrafią. Tak, moi drodzy, jest to jedno chyba z najlepszych survivalów, jakie miałem okazję zobaczyć. Główny bohater przybywa do Puszczy Amazońskiej wraz z żoną, żeby troszeczkę poznać i nauczyć się o tutejszym plemieniu. W pewnym momencie zostaje jednak kompletnie sam, bez tak naprawdę środków do życia innych niż ładowany na słoneczną energię smartwatch oraz komórka, która pozwala nam się skontaktować z ukochaną. I tak musimy zacząć żyć w tym buszu. Musimy polować na jedzenie, zbierać grzybki, możemy pływać. Musimy oczywiście zadbać o to, aby zbudować odpowiednie schronienie przed nocą, zadbać o światło, które tak naprawdę jest podstawą, opatrunki, ponieważ teoretycznie wszystko tutaj może nas zabić. Możemy zginąć od zwykłej pijawki, która nas zakazi, od zwykłego tarcia możemy tutaj zostać upolowanym przez dzikie zwierzęta czy jadowite gady. Także jest to survival na najwyższym poziomie, a jednocześnie trudność nie jest aż tak wysoka, żebyśmy nie mogli czerpać z tej gry większej przyjemności, nawet jeżeli nie jesteśmy bardzo mocnymi fanami survival. W dodatku jest tutaj możliwość gry kooperacyjnej, co pozwala nam na spędzenie miłego czasu w Amazonii wraz ze swoimi przyjaciółmi, co może być bardzo miłą rozrywką.